Ryneczek jest od jakichś pięciu, sześciu lat w tym właśnie zabytkowym kinie. Wcześniej byliśmy w innym kinie, czyli w Gemini. Przyjeżdżają wystawcy różni, tak? Każdy ma jakąś swoją dziedzinę, ja akurat ciasta i tam warzywka. No, jest zdrowa żywność, dobra i klienci nas odwiedzają. Ekologiczną, bio, eko, yy, swojskie wypieki, tak jak moje na produktach z naszego gospodarstwa, to co się da oczywiście, nie? Chleby swojskie, jajka od szybkich kurek.
To są naturalne produkty. Część mam, to są owoce kandyzowane, ale reszta, większość to jest, są naturalne, więc jest żurawina, jest miechunka, którą polecam, ma bardzo dużo witamin. Śliwki, jabłka, gruszki to są nasze krajowe produkty, suszone naturalnie. Na czwartek mamy bazar czynny o dwunastej, o dziesiątej już są klienci i, i, i już sprzedają, tak? Także to nie, nie czekamy, aż wszystkie stoiska będą już otwarte. Klienci już robią zakupy do dwunastej, to można powiedzieć nawet największy już jest ruch, więc zapraszam w każdy czwartek i w każdą sobotę.